Dzisiaj jak tutaj słyszę rozmowy niektórych z Państwa, to też mi się wydaje, że wielu zdradza się tym, że nie wie, gdzie leży przyczyna. I proszę Państwa, czy Państwo zakładacie na przykład coś takiego, że my, albo przynajmniej część tu z Państwa, uwierzyła w coś takiego jak demokracja? Czy Państwo wierzycie, że to może być zabobon? To jest takie pierwsze pytanie, że to może być największy zabobon, jaki kiedykolwiek istniał, bo wyobraźcie sobie Państwo, że my mamy to spotkanie 100 lat temu w Europie, gdzie nie ma żadnej demokracji. Jest wszędzie monarchia i tacy jak my, którzy tu rozprawiają o demokracji, byliby uznani za psychicznie chorych prawdopodobnie.
No już nie, bo już mamy pierwszy rok wojny światowej.
Ale pomimo tego jeszcze nie było demokracji. I teraz największy myśliciel XX wieku Mikołaj Gomez Davila nazwał demokrację największą herezją, jaka kiedykolwiek opanowała świat. Jak Państwo zwrócicie uwagę trochę na historię, to Chrystus został skazany demokratycznie. Lud miał jeden dzień w roku, że mógł sobie wybrać. Wybrał oczywiście Barabasza. Hitler w 1934 roku 80% dostał od motłochu niemieckiego, któremu naobiecywał najróżniejszych rzeczy. Stalin, Lenin, Mao Tse-tung, miliony ofiar. Czy my nie powinniśmy się zastanawiać, czy dalej powinniśmy wierzyć w ten zabobon?